Chciałbym tu wyjaśnić <clears throat> parę nieporozumień związanych z wiosną. Mniej bystrzy naukowcy twierdzą, że wiosna jest dlatego, bo ziemia się obraca i robi się cieplej. <laughs> Od obracania nie robi się ciepło, bo jak się ktoś obraca w łóżku, to zabiera drugiej osobie kołdrę i ona marznie. Obracanie zatem nie ma nic wspólnego z wiosną. Wiosna jest dlatego, bo słońce dłużej świeci. No, a słońce dłużej świeci, bo jest ciepło, cieplej niż w zimie i słońce chętniej przebywa nad ziemią, bo w zimie jest zimno i słońce ledwo wyjdzie, a już wraca, bo zmarzło. No, a jak się robi ciepło, to słońce chętnie dłużej przebywa na świeżym powietrzu, czyli dłużej świeci, a że dłużej świeci, jest jeszcze cieplej i jest wiosna. No. A ciepło jest dlatego, że powiększa się dziura ozonowa, gdyż ozon niszczy unoszący się z powierzchni ziemi metan, a metan bierze się od bydła parzystokopytno-wielożołądkowego, które nażre się trawy czy siana i emituje, wiadomo którędy, metan do nieba. I metan powiększa dziurę ozonową, dzięki temu jest cieplej, dzięki czemu z kolei słońce dłużej świeci, no i mamy wiosnę. Wynika więc z tego, że wiosnę mamy dzięki temu, że bydełko puszcza bączki. Dlatego cieszmy się wiosną i wciągajmy całymi garściami w płuca jej przecudowne zapachy. A na koniec taka filozoficzna zagwozdka, co, bo co my bardziej świętujemy? Przyjście wiosny czy odejście zimy? Odpowiedzcie sobie sami na to pytanie.